Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, jest ze mną oczywiście Raon.
Siema wszystkim.
No i jesteśmy po raz kolejny w Saints Row 4. Jak widzicie, zdobyliśmy w poprzednim odcinku takie nowe moce, coś ala, nie wiem, podpala nam pociski, zwiększa obrażenia.
Ja, dokładnie.
No i chyba weźmiemy się za jakieś misje. Jedną poboczną zrobimy chyba i jedną główną tą, w której będziemy tam, nie wiem, kogo ratować, Ben Kinga czy jakoś tak.
No, Ben King chyba, on się tak nazywa, jo. Ale najpierw może coś właśnie z pobocznego, tak jak mówiłeś, tylko nie wiem, weź tam ty wybieraj. Ja sobie wezmę kasę.
Bo mamy tego w pierony, mamy tego. Czekaj, czekaj.
Akcept, dobra. No nie wiem, co tam jest w ogóle. Jest, no jest.
Ty może to byśmy zrobili wyścig
Czekaj. Od kogo?
od tej Shaundi 2 z Saints Row 2.
Aha, no, czekaj, czekaj, gdzie ona jest? Shaundi.
Masz ją? To jest...
Jo, ty, możemy wziąć to, bo w sumie ten, ona już na statku z nią gadaliśmy. To teraz tylko wystarczy właśnie tam dobiec do tego miejsca, nie musimy właśnie na statek wracać.
Dobra. Bo i tak...
A wziąłeś to też już, nie? Już tam biegniesz, czy nie?
No mam odpalone. Mam. To ty tam dobiegniesz pierwszy pewnie. My w ogóle na statku tam mamy chyba 2-3 misje tam pogadać z kimś.
A do ten, znaczy już tylko do zaliczenia już są, tak?
Do pobocznej, znaczy nie wiem, bo tam pisze tylko pierwsze, żeby pogadać z kimś.
Czy co?
Więc nie wiem, co to będzie.
To nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Znaczy na... A. Znaczy tam jest też tak, że kurczę na początku trzeba z nimi też pogadać, albo na końcu misji, jak mamy wszystkie, wiesz, zrobione. No nie wiem jak tam... Czekaj, to jest wyścig. Aha, to jest ten wyścig, dobra.
Mamy chyba, ile mieliśmy? 15 sekund na złoto, więc
Złoto chyba, no. Ja pierdzielę, ty.
już jest 5 sekund.
No ale ta trasa mi się wydaje trochę łatwiejsza niż ta ostatnio.
No, tam była masakra, kurde. Wow, do góry. Tam było, trzeba było to po jakichś takich uliczkach wąskich biegać w ogóle.
No strasznie kurczę się gubić tam można było zgubić, ty. Czekaj. No znowu będziesz pierwszy.
Ale nie wiem, czy zdążę w ogóle na 15 sekund. Widzę, że za mną jesteś centralnie.
No.
Bo widzę, że jak samochody lecą do mnie.
<laughs>
Okej.
Gold, zajebiście.
Jest. Jeszcze 4 sekundy nam zostały.
No coraz lepiej wychodzi.
Kolejny Blazing.
5,5 tysiąca, fajnie. 29 level, o kurczę, pewnie coś doszło.
Ja nie mam już w ogóle z czego robić tych upgrade'ów, bo już mi się wszystkie te...
Aha, nie mamy klasterów, no właśnie.
Ty, i znowu jest niebiesko.
No kurczę, nie wiem, o co tu chodzi. Ty zaczyna tak jakby, wiesz co, jakbyśmy powiedzmy, jakbyśmy my przejmowali kontrolę nad tym całą tą symulacją, wiesz?
Mhm. Ty, co my tu mamy? Ona no, coś od nas znowu chce, czekaj tu ma.
Clear Zin Troops. No można to zrobić w sumie też, jak to pokonać tych pewnie, wiesz, tam rozwalić.
Aha, dobra. No to róbmy to, dobra.
Bo szybko z tą poszło misją i akurat to możemy zrobić i szybko, kurczę, tą główną misję, nie? Wtedy tą wykonać ze znalezieniem tego King, jak on się tam nazywał? King ktoś tam.
David? Nie wiem nawet.
No ja też już nie pamiętam, no ale wiesz, o kogo chodzi.
A, Ben King, Ben.
Ben King, o właśnie.
Kurde, ja tu próbuję klastra złapać na kościele, ale mam problem.
A ja pięknie przez klastra właśnie przyleciałem.
Ja pierdzielę.
Okej, ty jest tutaj.
No to odpalaj, nie wiem, czy tam masz odpalać, bo ja zanim tam dolecę, bo klastra zbierałem.
Znaczy czekaj, nie, tutaj trzeba po prostu, wiesz co, w ten, rozwalić ich wszystkich.
Aha, dobra, to już tam lecę w takim razie.
O, jeb, pięknie jebnięcie.
Patrz na ten wjazd.
Weź tu dubstepem jebnij, co? Bo kurde.
O kurwa, spadłem. <laughs>
<laughs> Kurde, co jest? <laughs> My jak na siebie wpadniemy, to on się tak wywala, <laughs> kurde, dziwnie.
Jeszcze jeden gdzieś jest. Albo dwóch? Nie, jeden.
A, czekaj, bo tu jeszcze jest, kurczę, ten. Quest complete, już ty. Jest zaliczone.
Ty, ja już mam 29.
No ja też już mam wbity 29, nie?
Explore Rift. Idziemy tam jeszcze?
Oh, one of those rips in the simulation. I tagged one of those.
Co jest? Co te broni takie słabe są?
Nie wiem, ja stąd spierdalam, bo tam zbyt duża rzeźnia się dzieje.
Potem musiał chyba tego dubstep guna też, kurczę, trochę.
Okej, dobra, idę też tam za tobą. Nie wiem, Explore Rift, to co, lecimy tam też, czy co?
No to będzie chyba po tych platformach skakanie, tak mi się zdaje.
No to dawaj.
To się zrobi najwyżej całego tego questa u niej, to tam kurde ile nam to zajmie? Z 10 minut max.
No i tam ten główny też liczę, że tak ostatni nie był taki długi, nie?
Ten co robiliśmy wcześniej, pierwszy chyba był dłuższy.
No. Ten drugi chyba gdzieś tam, nie wiem, z 12 do 15 minut jakoś trwało.
Kurde, klastrów to faktycznie jest do dupy teraz z klastrami.
No sporo się wyzbierało tego, nie? Okej, jest.
Okej, jest.
Enter Rift.
Ty, jak robimy te misje poboczne, to praktycznie wszystkie te aktywności, co mamy tutaj porobić, to się one robią już od razu, czyli właśnie te flashpointy przejmujemy, to nam zalicza wszystko.
No. To dobre jest, powiem ci szczerze. Praktycznie wszystko mamy za jednym zamachem.
Znowu w Hugo gramy.
No.
A co to robiło się tym? Aha, R1.
R1 chyba boost, nie?
No, tak. Masz rację. Co mamy? Aha, tutaj mam do końca dolecieć.
Jak ty, kurde, tak szybko do przodu poleciałeś, ty? Nie.
Teraz?
Jesteś z przodu, czy gdzie ty jesteś?
Na równi z tobą teraz. Teraz ty jesteś z przodu. Wow, bym wypadł.
140 tysięcy ty musimy zdobyć na chyba brąz, ty. O, czekaj, jak tam to wygląda z tą kasą?
Ja łapanie tego do prostych nie należy w sumie.
No tutaj na skoś, na tym zakręcie jest ciężko.
Za niebieskie wpada 100, za chyba fioletowe 1000.
O fuck, spadłem.
Wow.
Dobra, teraz chyba ty mnie wyprzedzisz.
Should I wait for another person to do this?
No jesteś chyba z przodu, tak mi się zdaje. No.
Did you intend to do that?
7000. O kurde.
Ty już prawie 140, nie?
No to brąz będziemy mieć przynajmniej.
No.
I like what I am seeing.
O, 385 na srebro, ty, to jakie to długie musi być, nie?
Ale to nalicza nam, bo możemy dwa razy, znaczy ja zbiorę punkty, to ty jeszcze też możesz je zbierać. Nie znikają.
No.
Więc to w sumie...
Ja pierdzielę.
Kurde.
I am glad it is not me in there.
A, tylko się nie spieprz teraz, czekaj.
I did not expect that much skill.
Kurde.
My faith seems to be well placed.
Co?
Nic, ciężko. Ciężko. 100 tysięcy mamy jeszcze. Nie wiem, czy tam ty uzbierasz.
A ty już dobiegłeś, czy nie?
Jeszcze trochę mam, ale widzę już koniec. Znaczy widziałem już platformę tą taką kończącą.
No nie wiem, no to zbieram cały czas, nie? A zobaczymy, no. Te różowe się staram najbardziej zbierać, nie?
No bo te tam niebieskie to tam za 100 punktów to tam jeden chuj.
Jest... Czekaj, no może srebro się uda, ty.
Powinno się udać.
Ale złota raczej nie wiem, chyba nie. Ty, w sumie to jest długi ten wyścig, nie?
No trochę już biegniemy. Ty, bo ja metę widzę, spadnę. Specjalnie spadłem, żebyś ty tam jeszcze mógł pozbierać.
Is that the best you can do?
No zbieram, zbieram, ale...
Jeszcze raz spadnę.
Kurde ty. No ja teraz cię wyprzedzi... No prawie jestem za tobą, nie?
To do that.
No kurczę, czekaj, na srebro może uda się. Nie.
Jest srebro, jest.
Nie, jest srebro, ty, udało się.
Uff, o 2000 więcej.
Ty, ale złoto to masakra, to byśmy musieli chyba wszystko zbierać.
Na złoto było chyba 500 tysięcy. Czy tam 400, 462 było na złoto.
Nie, no to nie aż tak długo. Nie. Mniejsza była różnica niż między tym, brązem a srebrem, nie?
Daliśmy radę w każdym bądź razie, przynajmniej na srebro. Dobra, co teraz?
No to co, główną chyba misję, nie? Możemy zrobić. Co to jest, ty? Aha, to jest ten.
No to tą główną odpalimy.
Okej, to co, bierzesz ją czy nie? Aha, jest, dobra, mam.
I have a lock on Benjamin King's simulation.
Then let's get my chief of staff back.
I'll send the cipher to Sid. Meet him at the usual spot.
Ja jeszcze sobie tylko czekam. Aha, nie mam kasy. Czekaj. Dobra, to lecimy tam.
Woohoo! Yeah!
I znowu się niebiesko robi. To jest chyba faktycznie tak, że jak przejmiemy całą dzielnicę, to już robi się zamiast...
No niebiesko.
No.
No to możliwe, no. No już ten, trochę jest kurczę tej gry, nie? Mamy przy ten, już kawałek jest.
Ile już będziemy mieć? 45%, jakoś 50% prawie.
No, już kurczę będzie, nie? No 100% to wiadomo, trzeba mieć też znajdźki wszystkie. No ale jest. Dobra, ty, jestem już na miejscu, nie wiem jak ty.
Kurde, czekaj, aktywuję jeszcze raz.
Okej, no to co, lecimy, nie?
Zobaczymy, co się będzie działo. W ogóle jakiegoś Bena Kinga, ja go nie znam, tego typa. O, Shondi jest.
What's going on?
The president is about to enter Ben King's mind.
So?
Are you kidding me? The boss is going back to a time when they weren't in charge. When was the last time you saw that?
I feel like this is an invasion of privacy.
When did that ever stop your administration?
We never invaded.
Yes, we did.
Jesus, what did we do?
I'm committing treason if I tell you.
I think treason only matters if you have a planet on which to be tried.
<laughs> Twój też tak oberwał?
No, od Sida. Nie wiem czemu, ale mi się zdaje, że to będą te czasy takie właśnie lata 90. czy któreś tam.
No, może ty, czekaj, to ten?
No.
Pamiętasz go? On był kurczę w poprzednich częściach, czy nie?
No właśnie nie kojarzę go.
I guess it worked out for him.
W ogóle. Chyba że w jedynce był.
Może, ty, może.
Am I?
Back home in Stillwater?
Albo w dwójce?
Look at this place.
Chociaż dwójki nie przeszedłem.
I expected the buildings to look a lot worse than this.
No to jest to miasto właśnie Stillwater.
Z dwójki, tak?
Mhm.
Yo, hey man, this shit'll cost you $600.
Kurde, jeszcze nie mogę biec, a ty?
Też nie mogę.
Też nie.
Yo, I got watches.
Hey, baby, I could show you a good time.
Hold on. Doesn't someone try to kill me?
To są właśnie to inne miasto niż z trójki.
Oh, hell no! Man, fuck the road.
To nie jest ten murzyn, co był właśnie na okładce dwójki, ty?
Shit, what you think?
Nie, mi się wydaje, czekaj, Kill the Vice Kings. A nie, no teraz to gang jest.
Na okładce dwójki? Nie wiem. Był tam jakiś murzyn?
No to... Znaczy tak plecami odwrócony, nie? Nie wiem, czy to murzyn był, czy nie, ty.
O, mamy baseball. Przynajmniej ja mam.
Ja też.
<laughs>
<laughs> Go to charge.
Look at that.
Ty spluwy też mam.
Nie ma.
Nie wiem, ty też pewnie masz.
I was just a kid when I came here.
No, dodało mi.
Hell, I was too scared to talk.
That must have been nice.
Supermocy nie ma.
Excuse me?
Kill the Vice King. Dobra, lecą już. Którą bierzesz? Bierz lewą stronę, a ja prawą.
Wojny gangów jak w GTA 5.
No, no, no. <laughs>
Tam też będą takie akcje.
Tam to się nie mogę doczekać tych napadów na banki, ty. Dobra.
Tu wszedłem do tego kościoła.
Aha, ty wszedłeś do środka. Co to jest, ty?
Tanya?
Kościół.
Wiem, ale ta klientka.
Jakaś tania.
Myślałem, że to Shandy na początku.
Nie wiem.
What the hell was she doing here?
Jakaś tania. Gdzie ona spierdoliła?
O, czekaj, nie wiem. <laughs> Tu chyba, no.
Damn, I remember all this. All these people.
Takie akcje w kościele? <laughs> A to z dwójki są wszyscy. Z dwójki. Jest tu ten, Johnny Gat.
Ja no, tam nie wiem, bo nawet nie grałem w dwójkę, to nie wiem.
Na tym zdjęciu.
Czekaj, tu jest drugie coś.
You know, I'm kind of shocked a Freckle Bitches never opened in Steelport. Then again, Councilman Phillips never did have a sense of humor.
That's far enough.
King, it's me. Remember, I'm the president. You're my chief of staff.
Shit. Yeah, I remember now.
What's going on here?
My crew turned on me. Tanya and Big Tony pulled a coup and now they want my ass dead. I was hoping Julius and the Saints would help me out.
Oh, shit, he's not around here, is he?
No, I'm never able to find him.
Ty, to są bronie na ścianach.
Believe me, that's for the best. Let's get you out of here.
Karabin zgarnąłem.
No to chyba ja też mam. No jo.
You take me out? My name is Benjamin motherfucking King.
Yak doesn't have a chance. Didn't you kind of drop Tanya out a window onto your car years ago?
Yeah, but that ain't what happened here. Every time I see her and Anthony, they end up putting a bullet in my head.
Jaka muzyka typowa właśnie taka dla Saints Row dwójki.
Anyone learn?
Player!
More coming in!
We're sitting ducks in here.
Take King and head back to the portal. I'll get you.
Whoa, hold on.
Dobra.
Ho, ale mu z baseballa zajebałem.
No tam z tego karabinu wolę, ty.
You have kids.
Ready to leave yet?
Czy podwójne to jeszcze...
Anywhere till Tanya and Tony are in the ground.
We're staying, Kinzie.
Exit the charge. Dobra, wychodzimy.
Let's go.
Kill the Vice King.
Gus, are you sure about this?
Ale ta ich fizyka, jak oni w ogóle latają,
When do Tony and
<laughs>
to jest masakra.
Tanya usually show up to kill you?
Ty shotguna mamy teraz też.
You tried already.
Yeah, I think I scared her away earlier.
Jo, jest. No rzeczywiście.
Sorry.
If we can hold out here, then Tony shouldn't be far behind the rest of the VKs. This feels just like old times, doesn't it, player?
Those were simpler times, King. Kinzie, can you see if Tony's on his way yet?
I've been searching the simulation and so far no sign of either of them.
But they are gonna show up, right?
Since King has been reliving this over and over again, it stands to reason that the parameters of the encounter should remain the same.
I think that means yes.
Glad you understand. Oh, so close.
Jak latają. Ty, teraz będziemy chyba samochodem musieli spieprzyć stąd, nie wiem, do portalu.
Czekaj, jeszcze kurde, za nami są. Wow, kurde, <laughs> przyjechał mnie. Tutaj jeszcze są.
Any way to make this go faster?
Check in that empty grave. I dropped something for you.
Pick up Kinzie present.
Sounds like there's more going on around the other side. I'm gonna go check it out.
All right, I'll keep doing what I can here.
Co my tu? O, bazukę nam dała.
Kurde, ty <laughs> weź ostrzegaj mnie, jak będziesz walił gdzieś tutaj. <laughs> Bo mało bym...
Dostałeś?
Nie, ale mało bym się nie wjebał w to. Ty masz bazukę, ja nie mam.
Pocisk leci. Tu była w grobie, tutaj jest grób. Tu jest bazuka.
A jest, dobra, no.
Bo Kinzie przysłała.
I'm just not having any luck finding the two of them.
No, z tego można się pobawić.
Oh no! King went down on the other side! Hurry!
Damn it. I'm coming, Ben.
Gdzie on jest, ten King? W kościele się przewrócił, znaczy z drugiej strony.
Ty teraz ty nagrywasz, nie? Czy nie?
No ja.
<laughs> No bo mi się pomyliło, mówię, kurde, ty nie wyłączyłem nagrywania. <laughs>
Ty dobiegniesz do niego, bo ja wbiegłem do kościoła przez przypadek.
Ja też do kościoła wziąłem, ty poszedłem.
O kurwa, nie zdążymy.
Ja myślałem, że kurde, ja za tobą pobiegłem.
Szybciej. Nie.
Ja pierdzielę, ty.
Kurwa. A mi w ogóle myślałem, że kościołem się będzie dało wyjść, a tu...
Dobra, to jeszcze ten.
Chujoza.
Jeszcze raz to się przejdzie. Kill the Vice King, czekaj.
I'm just not having any luck finding the two of them. Oh no! King went down on the other side!
Dobra, on tam jest, leży już.
Hurry!
Aha, już tam do niego mamy biec, tak? Rescue Banking, dobra.
Mhm.
All right, Ben, you all right?
Fine. Thanks.
No more splitting up. We stick together until we kill those assholes.
Kurde. Ty, ja mam dubstep, ale nie da się z niego korzystać. Wow.
A ja też mam. <laughs> No ale kurde jest teraz
Maybe I can find the programs for Tony and Tanya inside the simulation's code and force them to spawn.
Or maybe you won't have to, girl. Look!
Kill Big Tony.
Let's kill this punk ass!
O kurwa, czemu nie jadą? Z bazuki w niego, z bazuki.
No ja nie mam już. <laughs> Skończyła mi się.
Tam w grobie powinna być w razie czego.
Znaczy ja mam, ale po tych nie mam, nie? Weź go rozwal, jak ty masz.
Ja już nie mam bazuki.
To tak normalnie, nie ty?
Dobra.
Już chyba po nim nawet, ty.
Tried to warn him.
Like Anthony ever listened.
Boss, you and King should head back down the street to where you came in. It looks like Tanya's on her way.
Hold on, you're just thinking of this now?
I've been ready ever since I got here. Though I'll give Tanya one more chance to give herself up.
Meaning?
Meaning put your weapons away and we'll see if she's willing to back down.
Leave.
Leave? Samochodem możemy podjechać? Nie. Już biegać nie możemy, kurde.
No ja.
Biegnie ten Ben?
Znaczy tylko tym truchtem takim. Aha, tam są, ty zobacz, zobacz.
A ten Ben biegnie?
Yo, look who it is.
Well, well, Benjamin. Time for you to die with some dignity.
Dobra, dawaj.
So much for her giving up.
Anthony's dead! The Vice Kings are through!
<laughs> That's just precious. You think I need Tony to kill you and your side?
Fuck, ty ona ma moce, ty.
Co to kurwa się dzieje?
You calling sidekick, lady? I don't think we can drop her out a window this time.
Fine by me.
Wow, ale mi zajebała z tego samochodu, czy jeszcze jakiegoś...
Just don't get any blood on you. You got the hat.
No,
Szlag.
Po głowie ją, po głowie.
good enough to run the Vice Kings, Benjamin.
No ja będę musiał chyba się wycofać, ty. Czekaj, czekaj, kurde, przebiegnę przez te.
O kurde. Ty, ja idę po bazukę.
Wiesz co, powiem ci, ja się wkopałem strasznie.
Ja się wycofam. Ja się wycofam, osłaniaj się tam jakoś.
Nie mogę, nie mogę, nie, ten, bo wszyscy we mnie nawalają. Ty czekaj, to jakoś bokiem udało mi się. Lecę do ciebie.
A nie, nie ma bazuki, kurde.
Ty, ja mam mało życia, kurde, nie wytrzymam, ty. Jestem na hita.
Ja też mam mało życia.
Czy to się nam odnowi, czy nie?
Jak wypadną plusiki. Dobra, ja mam plusików trochę.
What, are you the best the Saints
Kurde, czekaj, czekaj, bo mi tu spieprzył jeden. O, dobra, są plusiki.
Poczekaj chwilę, tylko słuchawki sobie muszę tak szybko zmienić, bo już kurde nie słyszę cię. A tak to nie będę grał. Na szybkiego to zrobię. Dobra, jestem już.
No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ty, ona jest tutaj już na hita prawie.
A bo ty ją tam jedziesz od tego.
Jest, poszła.
Dobra, jest.
Dobra.
A bo ty tu stałeś.
Honestly, I don't care right now.
Nie, jeszcze żyje, nie? Czy nie?
Już zabito.
Zabita.
Przynajmniej jej nie ma.
Nie, dobra, dobra, to już po niej.
Co się dzieje? A, już koniec chyba.
Chyba koniec mamy akurat. Jak tam masz czasem?
28 minut.
O kurde. <laughs>
A to już takie ostatnie chyba misje, nie wiem. Teraz będziemy chyba atak na Ziniaka robić.
So what's the situation look like out there?
It's bad.
Why do I have a feeling that's a big understatement?
You know me too well.
You have a plan?
Kind of.
Kind of?
We're getting the band back together and then we're gonna kill Zinyak.
That's not a plan, that's a goal.
Why, you got a better one?
Kinzie, you listening?
Yeah.
I want to turn this whole simulation off. You think you can do that?
With my help, she can.
I don't need your help.
Yes, you do. That's why you saved me first.
You saved Matt before me?
Brilliant computer hacker, record mogul. Experience with virtual worlds, experience with street gangs.
My experience is empire building.
Empire building? I'm sorry, who became fucking president of the United States?
Who's the person that the fucking president of the United States asked to run their cabinet because they were way over their head?
I was not in over my head.
True or false? You called me at 3 in the morning asking me to run your election because you weren't polling for shit.
There's some fine points you're glossing over there, buddy.
You're right. You weren't asking me. You were begging me.
Are you two finished yet?
Keith, have you been watching the whole time?
Yeah. And I'm just throwing this out there. I think there's only a passing similarity between me and Julius.
Whatever, you're like the same person.
How many of you guys are listening in on us?
All of us.
Let's not fight in front of the kids. Do you seriously have a plan?
I do.
Work it out with Kinzie and Matt and fill me in when we can execute.
You got it.
All right, I'm killing your connection, Benjamin. We'll see you soon.
Hey, King. You really hate that you ended up in second place, don't you?
Yeah.
No to dobra, czyli ona go tam chyba przeteleportowała już na statek jakoś.
Aha, jo. To co, będziemy chyba kończyć, nie? Zaraz.
No już możemy spokojnie. Pół godziny kolejny materiał.
No to dobra, ale będziemy mieli, kurczę, powiem ci już troszeczkę tej fabuły do przodu. Dobra, jesteśmy na statku.
No to co, my się w takim razie z wami żegnamy i widzimy się w następnym odcinku, do którego już z góry możemy was serdecznie zaprosić, więc ode mnie to tyle i cześć wam wszystkim.
No, siemanko.